Ach, gdybym miał serce, to podeszłoby mi do gardła.
Odyn nie żyje. Nic nam już nie zagraża.
Nie ze strachu, z ekscytacji. Mało który nie gigant w historii miał okazję wkroczyć do świata Jotunów.
To zaszczyt znaleźć się w gronie tych, którzy tu trafili. A więc to tak wygląda Jotunheim.
Piękny jak w opowieściach. Nawet bardziej.
Zobacz, kto przyszedł.
Angrbodo,
Kratosie, Mimirze, Frejo, dobrze was widzieć.
chcę ci podziękować za to, że pomogłaś nam wydostać się z Asgardu.
Ano, miło poznać dziewczynę, która nas uratowała.
To prawda. Twoja magia gigantów to coś niesamowitego.
Całe szczęście, że zdążyliśmy. Frejo, odwaga Frejra nie zostanie zapomniana.
Nie zostanie.
Muszę powiedzieć, że wywarłaś wielkie wrażenie na Atreusie.
Mimirze,
No, przecież każdy to widzi.
<clears throat> Jesteś cenną sojuszniczką, Angrbodo. Liczę, że jeszcze się spotkamy.
<laughs> Jestem pewna, że tak. Przede mną dużo pracy, a to dopiero początek. Kratosie, poprzednim razem byłeś tu z powodu Fej, prawda?
wiesz to z przepowiedni?
Od twojego syna. To piękne miejsce spoczynku.
Takie miała życzenie. Dobry piesek.
To ty je namalowałaś?
Część z nich. Niektóre zaczęła mama.
Twoje prace są piękne.
Jesteś prawdziwą mistrzynią pędzla, angrbodo.
Mój syn rysuje.
Mówił mi.
Mógłby się od ciebie sporo nauczyć w kwestii kolorów.
Nasza rasa słynie z rzemiosła. Atreus na pewno ma talent. Potrzebuje tylko dyscypliny.
Lubię cię. Angrbodo, jesteś ostatnią gigantką w Jotunheimie?
Właściwie to nie. Moja babka, Gryla, nadal tu mieszka. Tyle, że nie przepada za przyjmowaniem gości. Ostatnio pomaga mi zdobywać jedzenie.
Po tym wszystkim, co zrobiłaś, twoja babka musi być bardzo dumna, że ma taką wnuczkę.
Kiedyś... Może kiedyś będzie dumna. Trudno powiedzieć, ale jest na dobrej drodze.
Frejo, tutaj. Ten kwiat.
Niesamowite.